I my już po śniadanku, czas na spacer. E, tutaj wokół pałacu jest taki przepiękny park. No po prostu piękna polska złota jesień. Pochodzimy sobie, pooglądamy właśnie tutaj okolice. E, no bo tutaj jest dużo atrakcji, dużo właśnie takich ładnych miejsc. Jest stajnia z konikami, więc można powiedzieć nawet konno tutaj. Jest tatuś, jest mój mąż. I co, kochani, usnęła? Śpi?
Śpi, śpi.
O, no, dobra.